Dzień dobry, witam serdecznie na forexyestrader.com. Dzisiaj jest wtorek, 17 stycznia 2012. Dzisiaj wyjątkowo zrobimy sobie przegląd transakcji realnych i potencjalnych transakcji, które mogły się wydarzyć przez ostatni tydzień, 2 tygodnie czasu. Przegląd transakcji różni się tym od przykładu transakcji, że w przeglądzie mówimy o sytuacjach, które miały miejsce na rynku realnym, transakcjach oraz transakcjach, które były bardzo interesujące, potencjalnie mogły być rozegrane na realnym rynku, ale nie wszystkie z tych transakcji były rozegrane ze względu na ograniczony czas czy możliwości tradera przed komputerem. Ważna informacja na dzisiaj. Sentyment niemiecki German Zoo Economic Sentiment wyszedł bardzo pozytywnie, z minus 50 predykcji wyszedł minus 26 zaledwie. Także coś drgnęło w sentymencie gospodarczym, także być może waluty zaczną reagować na ten sentyment, który ma miejsce. Zacznijmy może od walut. Spójrzmy na euro-dolara. W tym momencie robimy przegląd, także spojrzymy na wykresie H4, nie będziemy wgłębiali się w szczegóły w M30, chociaż czasami spojrzymy na interesujące momenty. O tym momencie wspominałem już przy fladze wyłamaniu kontynuacji ruchu w postaci ABC, który to ruch mógł się skończyć jako korekta ABC i kontynuować się do góry. Tak czy siak nas interesuje moment, kiedy zaczyna się kolejna część wyprzedaży jako kontynuacja tego pierwszego ruchu i brak popytu kupujących. Flaga na wykresie symbolizuje tutaj popyt, który jest dosyć słaby, nie jest intensywny, tak jak tutaj wchodzący w rynek w pozycjach krótkich i powracają sprzedawcy na rynek. Takich momentów tutaj w tej fali moglibyśmy dopatrywać się kilku. Nie wszystkie z nich są interesujące, aczkolwiek można by wszystkie w sposób dłuższy przedyskutować, czy niektóre momenty przestoju, tak jak zaznaczyłem na rynku, są bardzo interesujące. Nie wszystkie z nich nadają się do tradowania ze względu na godzinę, w jakich wystąpiły te sytuacje, czy na ruch potencjalny, który wykonał się danego dnia. Także nie wszystkie z tych zagrań są na tyle interesujące, że wchodzilibyśmy w rynek, czy zachwycali się nimi, ale na pewno można je sobie zaznaczyć na wykresie, tak, do dalszego przebadania. Tutaj mamy też flagę, która zakończyła się powrotem sprzedawców intensywnym, tak. Na wykresie H4 proszę zwrócić uwagę, że ten trading On nie zaistniałby raczej na wykresie H4, tylko jest widoczny na H4, a te ruchy odbieralibyśmy na M30, czyli tak naprawdę powinniśmy patrzeć na ruch M30 i ruch wielkości 100 punktów można było tutaj odebrać, tak? Czyli to wyjście sprzedawców i kilkadziesiąt czy ponad 100 punktów odebrać z realnego rynku. To jest widoczne na H4, ale tak naprawdę samą sytuację łapie się poprzez pryzmat M30. Jaka jest różnica pomiędzy H4 i M30? No o tym mówi się więcej na szkoleniach forexyestrader. H4 będziemy na wykresie H4 celujemy w zysk 200-300 punktów, tak? Natomiast tutaj widać po prostu ta sytuacja jest za słaba ze względu na dosyć wyprzedany trend. Tutaj byśmy szukali możliwości być może na H4 odbioru takiego odcinka, o czym wspominałem we wcześniejszych wideoanalizach, czy być może dalszej kontynuacji, co miało miejsce, tak? Wchodząc w rynek tutaj ze stop lossem powyżej patternu flagi, jak to ustawiamy z reguły. Tutaj sytuacja jest inna, ruch jest bardziej wyprzedany na H4, także interesuje nas taki krótki ruch na M30, tak samo tutaj te ruchy, które się wykonują, interesują nas jak już z perspektywy wykresu 30-minutowego. Tutaj patrząc na funcie mamy podobną sytuację. Ze względu na sam wykres H4, proszę czytać styl tradingu, który w sposób pewny mógłby nam pozwolić na odbiór 200, 300, 500 punktów. Ciężko było taką sytuację, tak? Natomiast mamy sytuację widoczną wyraźnie na H4, która może się przyczynić do tego, która mogła się przyczynić do tego, że odebralibyśmy 100 czy 200 punktów z rynku, czyli bardziej znowu przez pryzmat M30, tak? Posługując się konsolidacją, tym dużym prostokątem na H4, widzimy, że kurs, gdy zabrakło tutaj popytu wyraźnie i wchodzą sprzedawcy w rynek, w niektórym momencie przełamywane są istotne wsparcie i opory, tak? I istnieje sytuacja, gdzie poprzez M30 można odebrać z rynku kilkadziesiąt znowu czy 100 punktów do momentu, kiedy ten dzień się kończył i zaistniało ryzyko, że przy danym poziomie tutaj wsparcia oporu tego układu, tej konsolidacji na H4 rynek mógłby zacząć odjeżdżać, co zrobił później, N godzin później czy dzień później po prostu ta sytuacja miała miejsce. Natomiast dokładnie kiedy należy wychodzić z rynku, kiedy wchodzimy dokładnie w rynek, kiedy należy z niego wyjść, patrząc poprzez perspektywę H4 czy M30, a jest to duża różnica. Takie szczegóły omawiane są na szkoleniu tutaj w filmie krótkim wideo odnośnie przeglądu transakcji realnych. Nie będziemy wdawali się we wszystkie szczegóły. Tak samo tutaj moglibyśmy powiedzieć, że zaistniała interesująca flaga, tak? Poniżej tego patternu. Proszę zwrócić uwagę, że kurs przełamał to wsparcie opór, tak? Próbował dwukrotnie. Trzecie podejście, z reguły trzecie czy czwarte w takim układzie, jaki mamy tutaj na H4 na tym odcinku, tak? Proszę zwrócić uwagę, że pierwszy, drugi, trzeci raz spotykamy to wsparcie opór, które zaznaczyłem, tak? 1,5413.
Za trzecim razem czy czwartym razem prawdopodobieństwo przełamania jest bardzo duże, jeżeli kurs tutaj oscyluje wokół tego wsparcia oporu. Dlatego też doszło do zejścia faktycznego. Piękny test, który zaczął agresywnie odchodzić do dołu. Na M30 ten pattern wygląda inaczej, natomiast można było, patrząc przez H4, widzieć interesującą sytuację, jak kurs zaczął tutaj podążać za tym cieniem dalej w dół, dyskontować ten cień. Można było szukać interesującej sytuacji, nie idealnej, ale interesującej. Tutaj patrzymy na ten sam układ, tylko że na M30, to jest ten cień widoczny na H4, to zagranie poniżej wsparcia oporu, tak? Jak Państwo spojrzą, tutaj widzimy cień, na M30 jest to bardziej rozdrobnione, widać po prostu agresywne odejście. Tutaj ruch się na chwilę skonsolidował, zaczął przyspieszać, widać, że tworzy się taki mikro trójkąt konsolidacyjny, co samo w sobie nie jest patternem, ale daje nam znać, że kurs wyraźnie nie ma siły wzrostowej, może zacząć spadać. Tutaj mamy również istotne wsparcie opory, do których szybko dochodzi kurs, zatrzymuje się na chwilę i nie ma potencjalnej siły wzrostowej. Także był to interesujący pattern do zagrania na wykresie M30, ale widać, że rysunek cały, który wskazuje na potencjał tego zagrania krótkoterminowego, tak, typowy day trading, widać na wykresie H4, 4-godzinnym. Tutaj można było, proszę zwrócić uwagę, odebrać kilkadziesiąt punktów, ale jest to klasyczna sytuacja, kiedy po prostu popyt wyraźnie zaczął dławić się na rynku, tak, zabrakło popytu, kurs się wykupił po tym, jak dumb money wchodził na rynek, czy ktoś, kto musiał wykonywać transakcje, czy głupi pieniądz po prostu wchodził jako ostatni w rynek na pozycjach długich i absolutnie sprzedawcy tutaj mieli dużo większą siłę, te pieniądze do pozycji długich szybko się skończyły, sprzedawcy powrócili na rynek, czy cały czas w nim byli. Tutaj następuje zagęszczenie tego kursu i dalsze wybicie w dół. To są takie krótkie, interesujące momenty, natomiast nie są to jakieś idealne patterny, po prostu omawiamy ostatnią sytuację, jaka miała miejsce na rynku, ostatnie sytuacje interesujące, z których można było korzystać. Na wykresie S&P 500, na który patrzymy w tym momencie, ostatnio zachowanie widać jest bardziej bycze po tych wielkich konsolidacjach, które miały miejsce kilka miesięcy temu, tak, po wakacjach. Później była kolejna konsolidacja, która zakończyła się agresywnym zejściem w dół. To na indeksie S&P 500, S&P 500 i innych indeksach jest bardzo popularne zagranie również. I aktualnie byliśmy w momencie, kiedy ten kurs tydzień temu i w ostatnich wideoanalizach pokazywałem, że stoi na tej linii i zobaczymy, czy wkroczy w to miejsce dalszy popyt, czy kurs zacznie się załamywać. Proszę zwrócić uwagę, że w tym obszarze on stoi tutaj kilka dni i czuje się komfortowo. To znaczy, że nie ma żadnych konkretnych sprzedawców na rynku. To znaczy, że nie możemy mówić o tym, że rynek będzie się załamywał w niedalekim czasie. Także jest to dosyć komfortowa sprawa, jeżeli wchodzą nowi kupujący w rynek i tutaj widać, że skromni kupujący znajdują się na rynku, tak? Tutaj próbują wchodzić znowu sprzedawcy w rynek, nie znajdują mocniejszych sprzedawców, którzy mogliby zepchnąć ten kurs. Odbywa się piękny test. O testach więcej też na szkoleniach Forex, forexyestrader i dalsza kontynuacja ruchu do góry, to znaczy jest to dosyć dobry moment fundamentalnie, jak ktoś wchodzi w rynek, tak, na wykresie H4. Proszę zwrócić uwagę, też tutaj widać bardzo wyraźnie ten test i dosyć sporo drobnego, ale popytu. Z tego typu sytuacji na instrumentach, powtarzam, nie spekulacyjnych, tylko bardziej bazowych, tak jak S&P 500 opiera się o akcje, o instrumenty bazowe. Tutaj trading wygląda inaczej niż na walutach, tak? Jest wiele różnic, które mogłyby na to wskazywać, technicznych i przede wszystkim fundamentalnych. Także teraz kurs się zatrzymał na poziomie 1300, który jest ważnym wsparciem, oporem. Ja myślę, że mogą znaleźć się kolejni kupujący, którzy wywindują ten kurs do ostatnich maksimów i zobaczymy, czy będziemy trwali w dalszym momencie hossy, która może trwać kilka lat. Także tego typu momenty mogą być interesujące do zakupu kursu, chociażby na takim odcinku, kiedy zobaczymy, czy po kolejnych 450 punktach na wsparciu oporze ważnych tutaj maksimach kurs będzie miał możliwość dalszej kontynuacji do góry, czy też zacznie się wahać, a przy wahaniu może się złamać w dół i może nastąpić jakiś mniejszy czy większy ruch w dół również. Także od tych momentów zależy, jak ten kurs dalej będzie się zachowywał. Kolejnym wykresem, również bardziej fundamentalnym niż spekulacyjnym jak waluty, jest złoto. Tutaj rzeczywiście niektóre zagrania techniczne mogą przypominać te, które widzimy na ropie i S&P 500, ponieważ powiedzmy, jeżeli miałbym umieścić ten instrument w jakiejś grupie, to byłby właśnie bardziej instrument bazowy niż jak ja to nazywam spekulacyjny, tak jak waluty, mimo to, że waluty też opierają się o wiele fundamentów. Proszę zwrócić uwagę, jak to wygląda na wykresie D1. Wspominałem o tym, że może nastąpić zatrzymanie na tym wsparciu oporze. Zobaczymy, jak wykres się zachowa. Odbił się na początku dosyć mocno, bo tak się odbija od ważnych wsparć oporów. Później dopiero oceniamy, jak mocny jest ten sprzedaż czy popyt, tak? Tutaj akurat jest popyt, nie jest on bardzo super mocny, tak? Mógłby być mocniejszy, tak jak tutaj. Natomiast rysuje się tutaj rodzaj zagrania, które to zagranie czasami wchodzimy na instrumentach tego typu w pozycję H4 czy D1, proszę czytać, na przestrzeni kilkuset punktów czy kilku dni. Trzymamy taką Ponieważ wszystko wskazuje przykładowo, że wchodząc tutaj w rynek, ta pozycja będzie sobie rosła i zobaczymy na kolejnych wsparciach oporach, to znaczy tutaj w tych momentach, które już zaznaczam, jak rynek się będzie zachowywał w tym obszarze, to znaczy jak ta pozycja dojdzie do tego obszaru. Niewykluczone, że ktoś, kto wchodził w rynek tutaj w tym momencie, będzie musiał przeanalizować szybko, czy opłaca się pozbyć zyskiem tej pozycji, czy pozbyć się połowy pozycji, drugą część trzymać, czy po prostu zostawić ją do tego, żeby mogła dalej rosnąć. Samo odbicie nie jest dużej jakości od tego wsparcia i oporu. Także wskazywałoby to, że kurs prędzej czy później będzie chciał powrócić do spadków, natomiast teraz rysuje się, namalował się na wykresie trend wzrostowy, tak? Typowe cofnięcie, zygzak wzrostowy świadczy o tym, że trend przez jakiś czas będzie wzrastał, nie wiadomo jak długo. Natomiast jest tutaj klasyczny test tego wsparcia poziomu, tak jak na S&P 500 odbył się test, stąd ten popyt, z tym, że nie wiadomo jak daleko ten popyt będzie sięgał, ale czasami wchodzi się po prostu niedużą pozycją w taki instrument i dajemy mu rosnąć spokojnie, tak? Także odbieramy bardzo dużą ilość punktów. To jest to, o co czasami pytają kursanci czy inwestorzy na rynku, jaką ilość punktów można zyskiwać. Ja mówię, że nie chodzi o ilość punktów, tylko o regularność, bo można z 20 punktów miesięcznie taką pozycją grać, że będzie to 2000 i 20 tysięcy dolarów, tak? Jak zagramy 10 czy 100 dużymi kontraktami, to będzie bardzo duży zysk 20 pipsów, tylko chodzi o to, żeby był to regularny zysk, bo nawet z 5 punktów co miesiąc możemy odebrać bardzo duże pieniądze. Jeżeli będzie to regularny zysk 5 pipsów co miesiąc, to możemy tak powiększać pozycję, że będzie to olbrzymi zysk na koncie realnym w przeliczeniu na pieniądze. Natomiast tutaj akurat w tej strategii polega to na tym, że wchodzimy niedużą transakcją, czyli przykładowo jednym dużym kontraktem, tak? I próbujemy odebrać tutaj 1000 punktów z rynku, co daje fajne pieniądze jak na dosyć no, wygodną, niedużą pozycję, tak? Czyli nie jest to jakoś bardzo pewny trade, jest to dosyć ryzykowny tego typu trady omawiamy szerzej na szkoleniu też, czym się różni typowy day tradingowy trade, czyli transakcja w krótkim czasie od takiej rozciągniętej, gdzie tutaj jest całkowicie inne ryzyko, z większym spokojem podejmujemy taką sytuację, taką transakcję i celujemy większą ilość punktów, także tutaj tą ilością punktów satysfakcjonującą będzie kilkaset czy 1000 punktów na wykresie i zależnie jakim kontraktem grając, Możemy uzyskać 1000 dolarów z tej pozycji albo 10 tysięcy dolarów, jak ten kurs znajdzie się oczywiście na tym poziomie. Stop loss przykładowo wyznaczamy dosyć krótki na poziomie 200 punktów, porównawszy, tak? Także celujemy potencjalnie w 1000 punktów, a stop loss wynosi 200 punktów. I to jest jeszcze akceptowalne ryzyko, mimo tego, że ten trade nie odbywa się z prawdopodobieństwem 80%, tylko powiedzmy 60-75%. Trudno ocenić dokładnie, jakie prawdopodobieństwo tutaj tego ruchu może być. To jest porównywane z fundamentami, z analizą techniczną i z właściwościami danego instrumentu, także troszeczkę inaczej jest na złocie, trochę czy bardzo inaczej na ropie, jeszcze inaczej będzie wyglądało to na S&P 500. Natomiast inna bardzo interesująca sprawa, ostatnio na szkoleniu wspominałem o tym, że na eurozłotówce na tym wykresie mamy do czynienia z kilkoma bardzo interesującymi czynnikami, które widoczne są dla tradera, który ma jakieś doświadczenie, czy dla osób bardzo zaawansowanych. Dla osób początkujących w ogóle może być tutaj niewidoczna sytuacja, czy teraz może się dopiero rysować. Natomiast ja wspominałem o tym w wideoanalizach, że trend tutaj słabnie, wzrostowy. Zobaczymy, jak się wybije. Wybił się dosyć słabo. Jest to coś w rodzaju fałszywego nowego szczytu, także mamy potrójny szczyt na tym samym poziomie. Kurs zaczął przypominać wejście sprzedawców, tak? Zaczął się załamywać i tu już miałem pewność, że należy wymieniać walutę euro. Przynajmniej na ten moment euro, które posiadam bazowo po prostu w walucie, tak? Realnie po prostu byłem skłonny wymienić tego typu walutę na złotówki, gdyż bardziej złotówki mogą być potrzebne, a kurs wskazuje na to, że już wskazywał w tym momencie właściwie, że może ulec agresywnemu złamaniu w dół. Także po pierwsze, to jest pattern, jeden z patternów zwycięskich, który omawiamy również na wykresie, na szkoleniach. I tutaj mamy kontynuację tego patternu, czy potwierdzenie sytuacji i poniedziałek, wtorek otwiera się niżej, tak, kurs, co może się zakończyć agresywnym pikowaniem w dół. Tak czy siak dla tych, którzy trzymają walutę euro, a żyją w Polsce i mogą potrzebować niedługo złotówek, sytuacja wygląda w ten sposób, że być może lepiej wymienić kurs, tak jak ja zrobiłem tutaj wyżej, ponieważ prawdopodobieństwo tego, że przytrzymamy euro, ono będzie warte niedługo około 4 zł, jest w tym momencie dosyć duże, tak, że ten kurs agresywnie może zacząć spadać w dół. To jest oczywiście jedynie ryzyko, a nie jakaś predykcja, czy nie bawimy się tutaj w przewidywanie czy prognozę analizy technicznej, tylko bardziej zachowania tradingowe, które można na rynku wykorzystać jako transakcje.
Także wprawdzie na tej walucie na wykresie H4 czy D1 nie traduję, wykonywane transakcje są bardzo rzadko, tak? Szczególnie jeżeli wchodzi w grę tutaj hedging czy zabezpieczenie jakiejś większej ilości walut. W tym momencie nie mam takiej potrzeby. Także tutaj rzadko po prostu ze względu na koszty euro-złotówki handlu tymi kontraktami, konkretne sytuacje wykorzystywane są rzadko. Natomiast to nie znaczy, że ktoś może nie być zainteresowany tego typu sytuacją, którą można było wykorzystywać już tutaj, tak, z konkretnym stop lossem powyżej tych szczytów, lub też wykorzystywać tutaj, jak wykres zaczął powracać do spadku, co już było intensywnym sygnałem i w tym momencie ten sygnał jest kontynuowany, co również może być interesującą sytuacją na wykresie D1, a także na wykresie H4, tak? Przebicie, tutaj może odbyć się test i ponowny spadek w dół, lub też teraz może być to interesujący kurs, zależy czy patrzymy na H4 czy wykres D1. Na wykresie dolara do złotówki sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Tutaj proszę zwrócić uwagę, przełączymy na wykres D1. Tutaj kurs jest mniej prospadkowy, jeszcze niedawno wyglądał w ten sposób. Także nie było mocnego sygnału prospadkowego, ale euro-dolar pokazuje już wcześniej, że być może euro będzie traciło na wartości, złotówka się umacnia, także na dolarze też złotówka będzie się umacniała, czyli ten kurs będzie spadał w kierunku 3 zł, umocnienia złotówki. I tutaj widzimy w poniedziałek, wtorek wykonał się spadek, który już daje jakoby zygzak niewidoczny na D1, ale widoczny na wykresie H4, który mówi o tym, że trend zmienia się na chwilowy, czy też H4 średnioterminowy spadkowy. Także w tym momencie stoimy, kurs opiera się jeszcze na ważnym wsparciu oporze. Na pewno dolar jest mocniejszy w stosunku do złotówki niż euro w stosunku do złotówki, bo tutaj wsparcie opory pękły, na euro do euro złotówce jest większa podaż, tak, większa sprzedaż, więcej ludzi chce sprzedawać, pozbywać się tego kursu euro w stosunku do złotówki. Tutaj wyraźnie dolar jest mocniejszy jeszcze w stosunku do złotówki, jeżeli porównujemy z eurozłotówką, tak? Natomiast może dojść tutaj również do takiego samego pęknięcia, jeżeli złotówka będzie się umocniała, to na wszystkich walutach, tak samo na franku też może dojść do kolejnych zjazdów w dół. Także jest to interesująca sytuacja nie tylko dla posiadaczy kredytów, ale myślę, że dla każdego, kto mieszka w Polsce z różnych przyczyn, czy z perspektywy wykonywania transakcji na wykresach realnych. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na również pozostałe wideoanalizy, przeglądy transakcji i szkolenia Forex online. Wkrótce szkolenia również będą na wideo do oglądania na stronie internetowej w formie pasywnej. Także zapraszam, dziękuję bardzo i pozdrawiam.